Siemano, witam was w rozwiązaniu konkursu na moim kanale na cztery tysiące widzów, jak zapewne pamiętacie, e, można było wygrać grafikę od synka. E, zasady były całkiem proste. E, wystarczyło napisać komentarz i spełnić trzy proste zasady. Dokładnie miesiąc temu wysłałem filmik do, e, bo dzisiaj mamy piątego sierpnia, wysłałem go piątego lipca. E, a więc zasady były takie, że trzeba było być moim widzem, to chyba raczej proste. E, napisać komentarz, chcę wygrać, no i subskrybować kanał Synka. E, napisaliście ponad sto komentarzy. E, Synek ma sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt jeden subów. Raczej mu podskoczyli, bo mówił mi, że ma dosyć sporo mm, zaproszeń, znaczy do próśb o, o to, by zrobić e, grafikę, ale tym razem będziecie mogli wy wygrać tę grafikę. E, wygrywa pięć osób, e, a więc pięć osób losuje i one wygrywają. Napiszcie, napiszcie po prostu, gdy wygracie, e, do Synka wiadomość na YouTubie, Synek Design, no i będziecie dzięki temu mogli e, z-, dostać tak naprawdę e, grafikę od niego za darmo, za to, że wygraliście w moim konkursie. Co to będzie, jaka to grafika, to wybieracie sobie wy sami. Tak więc cóż, tu mam listę mm, wszystkich, którzy napisali komentarz, ominąłem tych, e, którzy pisali komentarze nie na temat, bo było takich parę. Jest was naprawdę sporo, <laughs> którzy mają straszne niki na YouTubie i sorry, ale musiałem masakrycznie przepisywać te wasze niki po prostu, bo losu YouTube strona się troszkę zmieniła i niestety nie mogłem e, w ten sposób was wybrać. No także wiecie, mm, ogólnie to w takim razie losujemy po prostu, zaznaczam wszystko, wybieram do e, listy tak naprawdę e, randomowej mm, numerków, przydzielę wam numerki i na podstawie tej wybierzemy pięć osób. Więc randomize, no i macie tutaj, wszyscy mają numerki, każdy z was ma numerki od jednego do stu dziewiętnastu, sto dziewiętnaście osób wzięło udział w konkursie, a więc wpisujemy od jednego do stu dziewiętnastu i generujemy, kto pierwszy wygrywa. Mamy czterdzieści sześć, a więc mamy zapisane czterdzieści sześć, wygrywa Seki dziewięćset dziewięćdziesiąt, to jest pierwszy nick, e, który wygrywa, później sobie będziemy ich szukać na YouTubie, żeby potem po prostu sobie Seki dziewięćset dziewięćdziesiąt wygrywa jako pierwszy. Ok, losujemy kolejną osobę. Tym razem mamy numer trzy, a więc numer trzy to jest TheGoldGamer kropka P L. To jest druga osoba, która wygrywa gra-, wygrywa grafikę. Ok, kolejną osobę, losujemy trzecią osobę, numer dziewięćdziesiąt tym razem, dziewięćdziesiąt, o, daleki numer. E, proszę bardzo, mamy N jeden G dwa, właśnie to o tych nikach właśnie mówiłem. W każdym razie gratuluję trzeciej osobie. No i teraz, e, czwarta osoba, kolejne generowanie, czterdziesty siódmy numerek. E, to mamy tutaj Seweryna pięćset trzydzieści sześć, a więc numerek tuż obok Sekiego, który również wygrał. Gratulujemy mm, Sewerynowi pięćset trzydzieści sześć.
E, no i ostatnia osoba, więc piąta osoba, która wygrywa grafikę od Synka, jest numer siedemdziesiąt dwa, a więc e, kto to będzie? To jest dwadzieścia dwa Guma dwadzieścia dwa. Okej, a więc to jest e, kolejna osoba, która wygrywa grafikę, a więc mamy pięć osób. Seki dziewięćset dziewięćdziesiąt, GoldGamer kropka P L, tutaj nie będę czytał niku, bo nie wiem, jak się czyta, Seweryn pięćset trzydzieści sześć oraz, oraz dwadzieścia dwa Guma dwadzieścia dwa. Okej, w takim razie zrobimy coś takiego jak znajdź i po prostu będziemy wpisywać wasze niki, żeby e, dojść jakoś do waszych kanałów. Patrzcie, okej, tutaj mamy e, Sekiego. Aha, jak on jest został znaleziony, bo to nie można chyba tak, tak robić. Seki. O, widzicie, mamy Sekiego. dziewięćset dziewięćdziesiąt to jest właśnie Seki. Okej, teraz The Gold Gamer. Mamy Gold Gamera tutaj, widzicie. Okej, komentarz jak najbardziej poprawny. N, e, okej, dobra, to muszę skopiować, bo po prostu jakaś masakra. Okej, jego również mamy poprawny komentarz jak najbardziej. E, nie będę sprawdzał warunku, czy spełniliście, zasubowaliście synka, bo synek naprawdę jest zadowolony, że dostał tyle e, subów. Tutaj mamy mm, Seweryn pięćset trzydzieści sześć, tutaj widzicie, mister Max nie napisał na temat, e, nie komentarz, ale Seweryn napisał na temat, a więc e, no. No i dwadzieścia dwa Guma dwadzieścia dwa też napisał raczej komentarz e, na temat, e, nie będę nawet, znaczy w sumie mogę sprawdzić, to i tak nie ma większego znaczenia. Um, czekajcie sobie, zrobię tak w takim razie. O, tutaj mamy dwadzieścia dwa Guma dwadzieścia dwa. A więc e, mamy pięciu zwycięzców, pięciu zwycięzców, którzy e, muszą napisać do Synka, a więc Synek Design, tutaj macie jego kanał, on napisał nawet pod tym filmem e, komentarz, więc wysyłacie do niego wiadomość na privie, piszecie, że jesteście e, ode mnie z konkursu, wysyłacie link e, do mojego filmu z konkursem po prostu, e, żeby on wiedział, że jesteście to wy na pewno. E, no i tworzę wam grafikę na kanał, tło na kanał, nie wiem, jakieś tapetę, czy tam awatar jakiś chcecie, cokolwiek, to może być tylko jedna rzecz w każdym razie. To więc e, to było na tyle z tego konkursu, konkursu na cztery tysiące widzów. Wszyscy, dziękuję wszystkim stu dziewiętnastu osobom, którzy uczestniczyli w tym konkursie. Gratuluję również zwycięzcom, a więc pięciu zwycięzców, którzy, których widzicie tutaj, więc e, Seki, Goldgamer, no, Seweryn oraz Guma, no i N jeden coś tam, no tak. No, w każdym razie dziękuję wam, e, no i mam nadzieję, że do następnego konkursu z, e, na moim kanale. Tak więc dzięki wam, no i na razie.